Odstawko, towarzyszu! Na wprzodu estio chorosznej dennaja, ać akaristańska.
No to witam was serdecznie, kochani, w Akaristanie. Z tej strony Sid, oczywiście gra Contraband Police. Co my tutaj na dzień dzisiejszy mamy? Dwóch przemytników, jeden z Królestwa R K i drugi kierowca ma trzydzieści siedem lat. No i ta lista zawodów niepotrzebnych. Dobra, czyli jakichś tam większych nowości na dzisiaj nie mamy. A tam jakaś gazetka widzę chyba, czy coś, to zaraz podejdziemy. To pan tu poczeka. Otóż to. No dobra, a my co tutaj mamy? List. O, ja cię kręcę. E, zawalenie kopalni. Co najmniej pięciu górników zginęło w wyniku zawalenia się nad ranem podziemnego tunelu w kopalni węgla kamiennego Bryłka. Aha, to ten koleś, którego nie, nie przepuściliśmy w ostatnim odcinku. Mhm. Czyli to jest to. Dobra. No, no ja wiem, czy to... W sumie to nie wiem. Etyczne, nieetyczne, no... Wiecie, ciężko to określić, no... Czasami jakieś tam ludzkie emocje mogą wziąć górę. Dokument od pana, tak? A, to już widzę, panu się zdjęcie nie zgadza. No ale dobra, wracając do tematu. Ludzkie emocje mogą czasami wziąć górę nad sensownym rozwiązaniem sprawy. No ale tutaj właśnie w sumie można powiedzieć, jesteśmy między młotem a kowadłem, nie? Więc to też tak na dwa razy trzeba by wziąć. Dobra, pana tu sprawdzimy do końca. Tu jest ok. Tutaj widzę też będzie ok. Numery też spoko. Pan jedzie do pracy, ale jako kto? Jako drwal. Ale tutaj masz pan kartę pracy nieważną, no to nie mogę już pana wpuścić. No i plus zdjęcie, no to już w ogóle. A tutaj? Tu jest dobrze. Data ważności tu się zgadza i tutaj też może pan wjechać. Jeszcze pan coś wiezie. Dobra, okej. Z kontroli dokumentów yy, to by było na tyle.
Mi madre
Powyciągamy i sprawdzimy, czy pan czegoś jeszcze nie ma. Jak na drwala, to sporo tego cementu. Ja bym bardziej powiedział, że to y, murarz. Albo coś. No ale pan twierdzi, że jest drwalem. To zobaczymy, czy ten nasz pan drwal czegoś...
Towarzyszu, my madre informacji eto aż na opoka. Утро багрешта это данези?
Eee, eee, no dobra, ale jaka interwencja? Jeden z więźniów właśnie wydostał się z obozu. Aha, to ten Miglanc. Eee, no okej. Weźmiemy ten temat. Pan tu poczeka. Siadajcie, towarzyszu, no. Musimy go zatrzymać, słuchajcie. O, teraz drzwi zamknąłeś? No lepiej późno niż wcale. Myślałem też... Co tak ta syrena głośno wyje, a ten drzwi miał niezamknięte. No to ci. Kozak. Dobra, bierzemy tego bandziora. Ocie, kurde. Yy... No właśnie, niepotrzebnie tędy. W pierwszym sezonie do niego strzelałem, teraz próbujemy go yy, aresztować. Żeby w sumie jak najmniej yy, tych trupów tu niepotrzebnie na rejonie sobie nie robić, nie? No dawaj, chodź tu, panie kolego. A cię patrz, teraz od innej strony nam jedzie. Albo my jedziemy od innej strony. Trzeba go jeszcze gonić. No i dobra. Yy, wysiadaj pan. No tak, tak. Sprawdzimy, ale nie, on tu niczego nie miał wtedy, nie? Za pierwszym razem. To myślę, że tym razem też nic. Nie ma co tutaj za dużo czasu tracić. Tylko jedziemy teraz. No, ej, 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 tu, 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 tu. Odpalaj i jademy.
Jedziemy na posterunek teraz już, bo gdzie ja jestem? Y nie w tą stronę, odwrotnie pojedziemy. Może być tędy. Chociaż mogę próbować go odbić. Jak pojedziemy przez lasy. Widzicie, drugi sezon, a jeszcze się na tej mapie motam ja. Czasami się zakręcę jak słoik na zimę. No, żebym tu teraz błędu nie popełnił. Jeszcze. Moment. Yy, dobra, może być tutaj w lewo. Okej, chyba dobrze. Dobrze jest. I prosto. Chwila, moment, będziemy na miejscu. Dokończymy. No właśnie. A, uż kurźwa. Ale mnie tu coś chyba w oponę mnie trafił, bo mnie zarzuciło jak... Ale mówiłem, żeby nie próbowali czasem go odbić, nie? No i się potwierdziły moje słowa. Dobra, gdzie jest ten y, zaklutnik? Tu. Y, do więzienia. Tu kolega nam odstawi radiowóz. Dobry, dobry. I naprawić jeszcze go trzeba, bo strzelali do nas, słuchaj.
Adaman.
No dobra, yy, załatwione. Możemy wrócić tutaj do kontroli naszego przyjezdnego. Najpierw oczywiście wunże. Czegoś gdzieś pan nie skitrałeś. Tu na razie nic nie widzę. Tu jest też na miękko. Nie no, czysty pan będzie chyba, jeżeli chodzi o... A, z wunży nic. Jeszcze tę furę musimy dokończyć, bo nam przerwali.
No nie, no tutaj u pana widzę będą jedynie co to nieścisłości, prawda, formalne. I przez to pan nie wiedziesz. Tak to jest na luźno.
Mirnujcie, nitaż posukać taje.
To wszystko pusto. Nic nie ma. Czysto. Ok. Yy, Dobra, oddamy panu ładunek i w tył zwrot.
Ada? At Maduro.
Mm.
At Maturo.
Aha, a to patrz. O, widzicie, ale bym teraz dał tu ciała. Zdjęcie nie pasowało. Yy, co tu się jeszcze nie zgadzało, słuchajcie, teraz nam. No wszystko muszę od początku zrobić teraz. Aha, tutaj data ważności nie pasowała. A czekaj, ty Królestwo R K jesteś. Yy, ale nie, bo to tylko zawody, dobra. I bym zapomniał o kontroli technicznej. No ładnie. To byśmy tutaj teraz umoczyli. Ale tu żadnych uszkodzeń właśnie nie widziałem jakoś zanadto. Tutaj szyba jest, przednia jest, lusterka są. To wszystko gites, yy, światła też dobrze. Kapcia nigdzie nie ma. Lampy z tyłu też są. Yy, nie, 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 nie kontrola zakończona, tylko ja muszę tu jeszcze raz na to wszystko zerknąć. Ale to było, nie, imię, nazwisko, wszystko się zgadzało. Yy, tutaj daty też. Jedynie co to właśnie było zdjęcie i data ważności karty pracy, nie? No dobra, myślę, że możemy tutaj pana zakończyć już. Z wynikiem oczywiście negatywnym.
Ta mala.
No bo brudkę masz, nie tą co trzeba. Yy, następnego poprosimy, tak? Mam nadzieję, że się nie pomyliłem gdzieś teraz przez tą interwencję.
My madre en rumskaniacz. Urka Barisu, est ostanowka jemo.
Ty, ty co? Wysiadaj. No coś ty! Ja cię, cholera, ciulu jeden.
To oszybka!
Więc ja wiem, co to jest za miglanc.
Wy madre szajać zakupać rapostny lagra, Ilio zaprosznej policka prewozku.
Ja cię poznaję, ty ciulu. To za tobą wtedy w pierwszym sezonie mieliśmy pościg i jak cię chapnęliśmy, to yy, zasadzka była tej. Ja cię pamiętam, ty gadzino. No. Ale żeś tu mnie y, ciśnienie podniósł teraz, słuchaj, ciulu jeden. Y, dobra, panie kierowco, chwileczkę, bo widział pan, że tu akcja była, no. Zaraz zabierzemy pojazd i się pan spokojnie pojedziesz sobie do domu, no.
O, obartna robota.
No.
Wy butru otliksomo.
Widzicie, on wtedy też coś miał, ale że była ta zasadzka, yy, to mi, my się zawinęliśmy stamtąd, żeby nie było za dużej burdy. Nóż mi się popsuł, kurde. A gościu kokainę se woził, zobaczcie. O ja cię, nie tak. Yy, no to przy okazji zostawimy. Mamy jeszcze jakiś nóż? Tu mamy nóż szturmowy. To ostatni. Mm, to kiepsko. Transport też możemy zamówić, więc gites. Yy, będą chyba jakieś zakupy dzisiaj i wywózka jeszcze tych miglanców. Ale to transportem już tam. Yy, dobra, co, co jeszcze, gdzie jeszcze? To jeszcze miałeś? Dobra, fajnie. No to wszystko? Myślałem, że trochę więcej będzie. A, tu jeszcze jest. Dobra, a tu sprawdzimy panu koło? Też miał. No czekajcie, uda nam się to? A, udało się. No i elegancko. Dobra, z tyłu jeszcze tam sobie zerkniemy. No chwileczkę, yy, towarzyszu. O, bo tu mam furę wypchaną koką, a ty się tu sapiesz. Czy czasem czegoś tu jeszcze nie będzie, słuchajcie. Ale on na bogato jechał, nie? Yy, dobra, sprawdzimy go jeszcze od tej strony tutaj.
No nie, tutaj w filtrze powietrza nic nie ma. Yy, dobra, no to myślę, że chyba wszystko. Kierownik szluga może posprzątać. Yy, sprzątnij już tego trupa tam.
Arosko wariszu.
Ten złom znaczy się. Bo tam pan kierowca chce odjechać. Yy, czekajcie, sprawdzimy, czy wszystko? Wszystko, osiem na osiem, pięknie. No, trzydziestosiedmiolatek, okej. A temu czego nie zrobiliśmy? List przewozowy. Nie spisałem. Nie spisałem yy, ilości. Kurde, myślałem, że ostatni, a tam jeszcze jeden jedzie. No dobra. Dawaj. Stoisz, stoisz. No. Yy, pan Niemowa... A, pan Niemowa handluje. Yy, to handlu, fajki za dziewięć. E, bierzemy. A nie, on chce kupić fajki. Proszę do prania. Nie wiem, czy mamy. Sprawdzimy. Nie, my już nie mamy chyba nic na handel, słuchajcie. No właśnie, lipa z handlem. Uuu. Dobra, wrzucamy tu. Dobra, nic tu panu nie sprzedamy, ale ten yy, proszek, bo ty w końcu chcesz go kupić? Sprzedać chcesz, aha. Za szesnaście. Dobra. Dwa niech będą.
Интересный зато амана это равна рядога.
Dobra, teraz wysiadaj. Yy, Okej. Dokumenty.
Ароско пропшамана, атматур.
Do pracy znowu jedzie. Budowlaniec. Budowlaniec może być. Tamer Matar. Tutaj jest też ok. I tu numery widzę się zgadzają. Do sierpnia, do lipca spoko. No i wieziesz pan coś. Każdy przyjezdny, który daje się do pracy. Aha, czyli to nie ma znaczenia z jakiego kraju. Dobra. Wyciągamy to wszystko.
Пропсач, мадре или осторожно.
Ej, coś krzywo stoisz. No właśnie. Flaka masz.
Yy, dobra, wszystko? Wszystko. No dwóch jeszcze? O, to będzie długi dzień, słuchajcie. No tak, już przebite, przebite opony widzę dwie. Yy, tutaj. Nie wybite szyby, co ja robię? Przebite opony, tu.
Пропшачить осторожный от сидения.
My tylko sprawdzamy, czy pan nie masz kontrabandu. Ja tu ci nic z siedzeniami nie zrobię. Ej, dobra, czysto. Oko, sprawdzimy, co jeszcze pan masz urwane, wybite. Szyby z przodu nie ma. Wybita szyba na pewno jedna. Dobra. Zderzak ma. Kontrabandy nie ma. Tutaj szyba jest, dobra. To jeszcze lampy z tyłu. Lampy są ok. Szyby też są ok. No dobra. Czas y, ładunek sprawdzić teraz. No nic nie widzę na razie. Nie ma. W kibelku nic. Beczki też czyste. No dobra, to spisać jeszcze ilościowo, bo ostatnio się zapomnieliśmy. No dobra, zgadza się. trzy, trzy, dwa, cztery, jeden. trzy, trzy, dwa, cztery. A, kibelka mu nie spisałem. Dobra, skrzynka leków trzy, kuchenka gazowa trzy, środki chemiczne dwa, worek z nawozem cztery i kibelek raz. Dobra. Raport inspekcji. No nie ma się do czego yy, przyczepić. To, że ma przebite opony, to nie znaczy, że nie mogę go wpuścić.
Atmasidru. Atmaduro.
To słuchajcie, jeszcze nie ten etap, e, nie ten etap. Jeśli dobrze pamiętacie, nie? Należy jednak pamiętać, że zły stan techniczny auta nie jest powodem do odmowy wjazdu. Yy, to dopiero przyjdzie ten moment, że Stan techniczny pojazdu będzie bardzo istotny. W tym przypadku mogę pana wpuścić. Jedź pan
Хорошego dajna.
i dawaj następnego tutaj mi, miglanca. No. Czekaj, czekaj, aż pan odjedzie. Żeby ci się uciekać nie chciało czasem, słuchaj. No, perfekcyjna kontrola.
Tego dajnara.
Dobra, pan handelek, tak? Sprzedaż. Ty, ja ten proszek do prania za szesnaście kupiłem, ty ciulu jeden. A ty chcesz sprzedać za trzydzieści jeden. No, żeś chyba oszalał. Dobra. Wyskakuj pan z tego kaszlaka.
Atła turo.
Dokumenty, tak. No, zdjęcie jest ok, dobra. Sergiej Pluta. Sergiej Pluta jest ok. Tutaj też jest ok. Yy, Do listopada i do maja. Czyli spoko. To jest nasz tutaj yy, towarzysz akaristański. Aha, siedem sztuk bagażu masz. No dobra, zobaczymy, czy rzeczywiście siedem. No właśnie. Yy, nie, coś mi się wydaje, że chyba sześć było. Dobra, sprawdzimy to za chwilę. Najpierw fura. Wąży brak. Yy, uszkodzeń yy, też raczej brak. Nic nie widzę, żadnych szyb powybijanych. Lusterka są. Kapcia nie ma, lampy całe. No dobra. Otwieraj pan te walizki. A nie, dobrze, rzeczywiście siedem jest. No, no dobra. Tu jest ok. Kierownik, wrzucaj.
Ada? Aros towarzyszu.
Załaduj panu z powrotem. No, pan może jechać. U pana nic nie ma nielegalnego, nie ma się do czego przyczepić. Yy, jedź pan.
Uksaja, a cioba czysta.
No, do zobaczyska. A my bierzemy ostatniego klienta na dzisiaj.
Szolek.
Dobry, yy, pan opuści pojazd.
Obar, obar. Atrycz, akrowrotaj.
Dokumenty.
A ja w rytku esej ać akaristańska wsiem naja. Wsiem madro znajać ada widactwa.
Panie dziennikarz, panie dziennikarz, pan nie wiedziesz. Yy, zdjęcie się też nie zgadza, brodę masz inną. Też bardzo mi przykro, data ważności też się panu skończyła. Imię, nazwisko trzeba dobrze sprawdzić, czy gdzieś nie masz byka. Ty, panie, e, panie dziennikarz, e, po co pan z krową jedziesz do nas, bo nie bardzo wiem. E, percepcja nam się, słuchajcie, pomału kończy, ale jeszcze na tego jednego nam wystarczy. Mm, tu jest wszystko ok. Tutaj resztę dat ważności nie trzeba sprawdzać już, bo mamy zaznaczone, także, także spoko. Y, aha, przy okazji już widziałem y, zniszczone światła raz. Sprawdzimy tę pana krowę. Nie no, żyje, no to dobra. Nie będziemy jej wyciągać. Krowa jest jedna, czyli list przewozowy się zgadza. Yy, zderzak, brak zderzaków, raz. Lusterko. Jedno. Błotnik. Yy, tutaj, wybrakowana karoseria. Szyby widzę są. Kapcia nie zauważyłem.
I nie ta burdu menosydzenia.
Nie pultaj się, chłopie, nie pultaj. Dobra, czysto. Ole widoki, ja cię pierdzielę. Dobra, wysiadaj. Nie chce mi się na to patrzeć już. Yy, dobra. Myślę, że to by było na tyle. Panie Krzykacz, yy, panu podziękujemy.
Baraż to oszybka!
Tak, tak, tak. Sto- stosunkowo udanej nocy życzę. No, także kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą służbę. Wyszło nie najgorzej. Ty, weź mu zejdź z drogi, chłopie.
Edo madre lasniejsza at Maduro wasze wyrabojski.
No, perfekcyjnie. E, tak, zajmiemy się swoimi sprawami, bo wezwiemy sobie transport. A co tam? Stać nas.
Poliskaja prewozka at ma być to kolu garażnika.
I... Nie możesz teraz... Dlaczego? A nie mogę transportu i Władka za jednym razem? Ale lipa. Aha, bo tu są te...
Hm?
Yy, przekaż kontrabandę.
Poważna robota. Was pochwytili odrowni kontrabandu. Wać was idu?
No i więźniów.
Owa. Dennaja эти дураки idu ać rabocny łagra.
E, chłopaki, e, to szerokości wam życzę, życzę, nie? Przyjemności. Nara. E, panie poruczniku, dziękujemy bardzo.
A da?
No dobra, słuchajcie kochani, skoro nie możemy sobie Władka zamówić, a jechać mi się do niego niespecjalnie teraz chce. Najwyżej zrobimy to w przyszłym odcinku. Więzienie puste. Kontrabandy. No te troszkę to tam na, na spokojnie, nie? Przerzucimy to, ale mamy tutaj prawie trzy koła. Mm-hmm, czy... Nie, może nie, może nie. Upgrade'y nie, przeznaczymy tę kasę na mm, pistolet maszynowy. Ale to już, kochani, w kolejnym odcinku. Ja wam serdecznie dziękuję za obecność dzisiaj. Zostawcie jakiś ślad po sobie, zostawcie komentarz, łapkę, subskrypcję. I oczywiście do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, hej, hej.
Atajcie, waryżu komandiru.